Monseñor Grzegorz Ryś, arcibispo de Łódź.
Jak arcybiskup Ryś został kardynałem? Sekretne rozmowy papieża Franciszka z Billem Clintonem. Czy kościsty facet z wysuniętą górną szczęką może zostać mistrz świata?
I'm unstoppable.
Dla Amisza COVID niegroźny. Europa wymiera, a mordowanie dzieci nadal trwa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Trudno być katolikiem. Nazywam się Maciej Świerzyński, a to jest kolejny odcinek Dzieje się. Zanim przejdę do właściwych treści, chciałbym Wam bardzo serdecznie z serca podziękować za wsparcie duchowe, jak i finansowe. Dzięki Wam jesteśmy w stanie jako niezależni twórcy rozwijać naszą całkowicie oddolną inicjatywę. Bez Waszego wsparcia byłoby to po prostu niemożliwe. Budujmy społeczność ludzi wrażliwych na prawdę, a prawdą jest Chrystus. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. No to mamy okazję, aby pomachać flagami i potańczyć w kościele.
I raduje się duch w Bogu, raduje się duch Zbawcy mym.
Metropolita łódzki arcybiskup Grzegorz Ryś został mianowany przez papieża Franciszka kardynałem. Konsystorz, na którym Franciszek wręczy insygnia nowym kardynałem, odbędzie się 30 września bieżącego roku w Watykanie. Jak sam kardynał Nycz mówi, arcybiskup Ryś został kardynałem trochę wcześniej niż się spodziewałem, bo tego wyboru, prawdę mówiąc, spodziewałem się w przyszłości. Prawdę mówiąc, mnie również ta nominacja jakoś szczególnie nie zaskoczyła, choć w odróżnieniu do kardynała Nycza mnie, jak możecie się domyśleć, ona nie ucieszyła. A dlaczego? Posłuchajcie dalej. Ksiądz arcybiskup Ryś w czasach krakowskich pracę naukową łączył z zaangażowaniem duszpasterskim. Związany był z ruchem Światło Życie, promującym owo duchowe przebudzenie, które w połowie lat 90. doprowadziło do szeregu rozłamów oraz porzucenia Kościoła katolickiego nie tylko przez pojedyncze osoby, ale także przez całe wspólnoty. Przejawami tego ruchu dzisiaj są m.in. wydarzenia takie jak VAMU, czyli seanse spirytystyczne mające na celu masowe uzdrowienia. Założycielem ruchu Światło Życie był ksiądz Blachnicki, miłośnik i promotor ultramodernistycznej teologii w wykonaniu Karla Rahnera. Dla niewtajemniczonych, teologia Karla Rahnera nawet nie leżała koło katolicyzmu. Jest to jeden z antybohaterów Soboru Watykańskiego II, którego celem działań była, jak to określił jeden z jego uczniów, rewolta przeciw tradycyjnej i przestarzałej filozofii i teologii oraz odebranie, uwaga, należnego miejsca w planie Bożym Najświętszej Marii Pannie. Wszystko po to, aby wyeliminować przeszkody na drodze do pojednania z protestantami i prawosławnymi. Wracając do księdza Blachnickiego. Co ciekawe, miał on pełne poparcie u ówczesnego kardynała Karola Wojtyły, który otaczał go parasolem ochronnym. Oprócz aktywnej działalności kardynała Rysia w kontrowersyjnym ruchu Światło-Życie wspiera on również wspólnoty drogi neokatechumenalnej, a jest ona kolejnym koniem trojańskim w kościele katolickim, odciągającym wiernych od niedzielnej mszy świętej, gdzie bardzo często świeccy liderzy przejmują kontrolę nad wspólnotą, prowadząc ją do sekty. Herezja drogi neokatechumenalnej w dużym skrócie polega na odrzuceniu dwutysiącletniej nauki Kościoła i powrót do Kościoła pierwotnego, wzorując się w obrzędach na religii żydowskiej. Wiem, bo sam w tym uczestniczyłem przez prawie 2 lata. W roku 2002 ukazała się książka pod tytułem Celibat, w której kardynał Ryś stara się udowodnić, że celibat nie jest konieczny do przeżywania w pełni kapłaństwa i w zasadzie może go nie być. Kardynał Ryś z jednej strony twierdzi, że od braku celibatu Kościół katolicki by się z pewnością nie zawalił, a z drugiej
Jestem zwolennikiem celibatu.
podniesionym głosem deklaruje, że jest jego zwolennikiem i dodaje, że jest on bardzo ważny. Myślę, że jeśli celibat nie byłby potrzebny w pierwszym miejscu, nie byłoby go w ogóle w Kościele katolickim, a na pewno nie przetrwałby tysiące lat. A co wy myślicie o celibacie wśród księży? Jest potrzebny czy nie? I koniecznie napiszcie, dlaczego tak uważacie. Wracając do kardynała, jest on zaangażowany również w dialog ekumeniczny i międzyreligijny. Był współtwórcą i wykładowcą kursu ABC relacji chrześcijańsko- i polsko-żydowskich, inicjatorem spotkania w intencji pokoju z udziałem chrześcijan, Żydów i muzułmanów, Echo Asyżu w Krakowie, tak, tego sławnego, niesławnego spotkania, gdzie papież Jan Paweł II zaprosił wyznawców różnych religii, aby się wspólnie modlić o pokój. Jak wielu wtedy zauważyło, wydarzenie to było obrazą dla Pana Boga, naruszając jego pierwsze przykazanie, negując przy tym jedność Kościoła i jego nadrzędną misję zbawienia dusz, wysyłając kłamliwy sygnał w świat, że każda religia jest prawdziwa i równa. Od 1995 roku kardynał Ryś stale współpracuje z polską awangardą modernistyczną Tygodnikiem Powszechnym, którego szczerze odradzam czytać, bo i znowu to nawet nie leżało koło katolicyzmu. Jest też członkiem redakcji miesięcznika Znak. A teraz podsumujmy listę zasług kardynała Rysia, na które musiał zwrócić uwagę papież Franciszek i je docenić. Skandale liturgiczne, patrz Reset Młodych, gdzie kardynał Ryś dopuścił się poważnego nadużycia liturgicznego, robiąc z mszy świętej koncert. Skandale, jak to mówią, ekumaniackie, gdzie zamiast nawracać niewiernych, kardynał promuje równość wszystkich religii, A nawet podrzędność religii katolickiej. Banalizacja mszy świętej przez dopuszczenie do liturgii katolickiej różnego rodzaju nowinek, jak sławetne wymachiwanie flagami, dramatyczna sytuacja z brakiem powołań w diecezji łódzkiej, gdzie 10 czerwca bieżącego roku w katedrze łódzkiej jeszcze arcybiskup Grzegorz Ryś wyświęcił jedynego diakona i to był tylko ten wyświęcony kapłan. Innych nie było. No i na koniec, choć pewnie lista jest niepełna, mamy jeszcze ustanowienie szafarek. Szafarek nadzwyczajnych, czyli kobiet mających prawo udzielania Komunii Świętej. Kardynał Ryś jest promotorem przyjmowania komunii na stojąco, na rękę i od kobiety. Pytanie mam do Was, czy kardynał może przyjąć Komunię Świętą od kobiety? Ciekawie by to wyglądało. Widzimy teraz, na czym zależy papieżowi, mianując arcybiskupa Rysia kardynałem. Kardynał Ryś ma najwidoczniej silne poparcie kręgów skrajnie modernistycznych w Watykanie. Jednym słowem, kandydat idealny na te czasy.
Chemizację robi, no stoi, stoi.
To przez niego. Mania mówi, nasze kury przestali się nieść.
Postęp kosztuje, ho, ho.
Cześć, przez ten jego postęp póki co to ja sam stratny.
Jeżeli dołożymy do tego jeszcze nominację biskupa pomocniczego Lizbony, Americo Aguiara, który w jednym z ostatnich wywiadów stwierdził: Światowy Dzień Młodzieży nie jest po to, aby kogoś nawracać do Jezusa Chrystusa czy Kościoła katolickiego, ale po to, aby razem odbyć piękną podróż w różnorodności. Czy nominację arcybiskupa Wiktora Fernandeza, autora książki z podtekstem erotycznym pod tytułem Uzdrów mnie ustami sztuka całowania, który oprócz tego, że został mianowany kardynałem, to jeszcze będzie piastował stanowisko prefekta dykasterii nauki wiary. A ten kardynał chce, jak sam mówi, poprawić naukę Kościoła dotyczącą błogosławieństwa par homoseksualnych, w stosunku do którego jeszcze kilka lat temu pojawiły się poważne zarzuty o wykrzywianie teologii katolickiej. Posłuchajcie, co sam mianowany powiedział o sobie w wywiadzie dla serwisu Crux. Nie jestem masonem ani sojusznikiem nowego porządku świata, ani szpiegiem Sorosza infiltrującym Kościół. To są czyste fantazje. Sam fakt takiej obrony może już wzbudzić pewne podejrzenia. Osoby mianowane na stanowiska kardynalskie powinny być poza jakimikolwiek podejrzeniami. Nie mówiąc już o prefekcie dykasterii nauki i wiary. To kardynałowie wybierają papieża. Jak myślicie, patrząc na poglądy kardynałów typu arcybiskup Ryś, Nycz, Fernandez czy Aguiar, jakiego będziemy mieli kolejnego papieża? Żeby się nie okazało, że Franciszek przy nowo wybranym papieżu to umiarkowany tradycjonalista. Jestem ciekawy waszego zdania, czy mianowanie arcybiskupa Rysia kardynałem to dobry wybór? Będąc przy wątku papieża, przenieśmy się na chwilę do Rzymu, gdzie papież Franciszek poczuł się oburzony i zniesmaczony po tym, jak w Szwecji została spalona Święta Księga. Nie, nie, nie chodzi tutaj o Pismo Święte, ale o Koran.
Papież stwierdził, każda księga uważana przez jej autorów za świętą musi być szanowana ze względu na szacunek dla jej wyznawców. Czy książce Mein Kampf lub innym satanistycznym księgom też należy się szacunek? Papież mówi o szacunku dla wyznawców innych religii, a sam nie szanuje części katolików. Dlaczego? No dlatego, że nie pozwala na odprawienie mszy świętej trydenckiej w Bazylice Świętego Piotra podczas międzynarodowej pielgrzymki Populus Summorum Pontificum. Drogi papieżu Franciszku, ograniczenie części katolikom dostępu do mszy katolickiej jest jawną dyskryminacją i zaprzeczeniem inkluzywności, o której jego świątobliwość tak często mówi. Najwidoczniej papież woli towarzystwo i obdarza większą miłością lewackich marksistów i wielkich tego świata, typu prezydent USA Bill Clinton czy nowego dziedzica majątku George'a Sorosza, syna Aleksandra Sorosza, których podjął ostatnio na audiencji. Tak przy okazji wyczytałem ostatnio, że w 2015 roku George Soros, magnat finansowy i promotor nowego porządku świata, nieprzyjaznego dla człowieka, a szczególnie katolika, wsparł kwotą 650 tysięcy dolarów wizytę papieża Franciszka w Stanach Zjednoczonych. Ciekawe, za co odwdzięczył się George Soros albo za co zapłacił papieżowi Franciszkowi taką kwotą. W komunikacie Stolicy Apostolskiej czytamy, że papież Franciszek w środę po południu 5 lipca przyjął byłego prezydenta USA Billa Clintona w Casa Santa Marta. Spotkanie papieża z amerykańskim politykiem odbyło się na osobności, a tematem rozmów był pokój. Taki komunikat to brak szacunku dla czytelników, bo nadal nie wiadomo, o co tak naprawdę chodzi i czego te rozmowy dotyczyły. Szkoda, że nie napisano zamiast pokoju zbawienia dusz. Kardynał Sarah ostatnio powiedział, że kiedy wycofujemy się na pustynię życia wewnętrznego, dostrzegamy prawdę, że człowiek jest w stanie wojny z Bogiem. Człowiek, który twierdzi, że troszczy się o ekologię i broni środowiska, ale jednocześnie propaguje aborcję, eutanazję i homoseksualizm. Trudno nie odnieść wrażenia, że hierarchia kościelna, szczególnie w ostatnich latach, bardziej słucha panów typu Bill Gates, Bill Clinton czy George Soros et consortes niż Pana Boga. Ostatnio dowiedziałem się, że sytuacja z brakiem kapłanów w Polsce jest na tyle dramatyczna, że Kościół polski każe wracać kapłanom z misji zagranicznych do Polski. Módlmy się o Bożych kapłanów, bo za 30 lat ich po prostu nie będzie. I zostaną nam tylko kobiety w sutannach. Żeby było jasne, nie mam nic do kobiet, które tak jak mężczyźni mają swoje role do wypełnienia tutaj na ziemi, ale na miłość boską niech nie zabierają się za rzeczy, do których nie zostały powołane, bo właśnie wtedy tworzy się chaos. Napiszcie proszę, jak według was będzie wyglądał Kościół katolicki w Polsce za 30 lat. Czy proboszczami będą kapłani z Afryki? Czy msze święte będą wyglądały właśnie tak?
Albo tak. Mam sezon rowerowy już od dawna i jak się okazuje, nawet i w kościele można pojeździć rowerem, ba nawet w nim poskakać. Ksiądz Gugier Herbert reklamuje swoją mszę rowerową plakatem z wizerunkiem Ducha Świętego w kole rowerowym, zapraszając na nią młodzież. Msza odbyła się w sobotę 17 czerwca 2023 roku w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w mieście Aichach w diecezji augsburskiej. Na samej mszy, jak widzimy, jeden wielki chaos. Młodzi dosłownie oblepili prezbiterium, stojąc za kapłanem sprawującym liturgię. Do tego dziewczynki służące do mszy i jazda rowerem środkiem kościoła. To był dopiero początek, ponieważ kolejnym punktem programu było skakanie przez ministranta. Pomijam już kwestię bezpieczeństwa, które w żaden sposób nie zostało tutaj zachowane, ale no to jest po prostu profanacja świątyni. Jak widać, cel osiągnięty, pełen kościół, tylko ludzie zamiast chwalić Boga, chwalą umiejętności rowerzysty kaskadera. Czy my chcemy takich mszy? Czy w was też rodzi się złość na władze kościelne, które dopuszczają do takich nadużyć, takich ekscesów, ośmieszając w ten sposób naszą matkę, Kościół? Jest oczywiste, że tak jak w kryzysie ariańskim, tak i teraz obrona Kościoła spoczywa na nas, zwykłych świeckich. Nie ustawajmy w modlitwie za nasz Kościół i po prostu organizujmy się. A tutaj przykład zorganizowania się katolików i innych trzeźwo myślących ludzi, którzy odnoszą sukces w przestrzeni publicznej w USA. Wielka amerykańska sieć detaliczna Target wprowadziła w czerwcu do swojej oferty, liczącej ponad 2000 produktów, kolekcję z okazji miesiąca rozpusty, w tym produkty pani uważającej się za pana pod nazwiskiem Eric Carnell. Co się okazało, kontrahentka sieci Target, pani Carnell, w swoim sklepie internetowym oprócz innego badziewia sprzedawała szpilki i medaliony, które wykorzystywały satanistyczne i okultystyczne obrazy. Lawendowy medalion z kozią głową i napisem „Szatan szanuje zaimki” należy do jej najpopularniejszych projektów. Biedny człowiek z tej osoby nawet nie wie, z kim ma do czynienia i jak fatalny może być tego skutek. Patrząc na tą osobę, widzę bardzo poranionego i zagubionego człowieka, który zapewne nie doświadczył normalnej rodziny ani miłości. Znaleźli się ludzie, którzy wychwycili okultystyczne upodobania pani uważającej się za pana i wywarli, jak się okazało, skuteczny nacisk na sieć sklepów Target, która ostatecznie wycofała produkty ze swojej oferty i zakończyła z tym przedsiębiorcą współpracę. Musimy być czujni, bo Zło nie śpi, a szatańskie ideologie tylko czekają, aby wcisnąć się do przestrzeni publicznej i nas z tym złem oswoić. Chociażbym chodził ciemną doliną zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, jak mówi Pismo Święte. Afrykański kardynał Sarah, jeden z katolickich kardynałów, powiedział ostatnio: jest dziś tak wiele zamieszania, tak wiele dwuznaczności i niepewności w nauczaniu doktrynalnym i moralnym, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz Kościoła katolickiego, zwłaszcza w odniesieniu do tożsamości Chrystusa i zbawienia przez Niego przyniesionego. Kardynał zaproponował kilka sposobów radzenia sobie z tą trudną sytuacją. Podkreślił, że naszą główną bronią w walce duchowej jest Słowo i dlatego musimy je bardzo dobrze znać. A więc czytajmy, moi drodzy, Pismo Święte. Inną podstawową bronią jest modlitwa. Kardynał zachęca wiernych, aby nie przestawali się modlić i chodzić na mszę świętą, czy spowiadać. Dzisiaj pilnie potrzebujemy na nowo przyswoić sobie te boskie dary. Zachęca także do modlitwy, do dialogu z Bogiem w ciszy. Dalej mówi, kiedy wycofujemy się na pustynię życia wewnętrznego, dostrzegamy prawdę, że człowiek toczy wojnę z Bogiem. Człowiek, który twierdzi, że troszczy się o ekologię i broni środowiska, ale jednocześnie propaguje aborcję, eutanazję i homoseksualizm. Konieczne jest dzisiaj zdyscyplinowanie umysłu i serca poprzez skupienie wzroku na krzyż. Zachód zapomniał o Bogu i szuka jedynie ulotnych przyjemności. Doprowadziło to do tego, że jednostki każdego dnia są coraz bardziej odizolowane i odczuwają wielką pustkę egzystencjalną. Walka dzisiaj i każdego dnia toczy się w sercu. I toczy się, jak mówi święty Paweł, z duchami zła. Demony za wszelką cenę dążą do mojej zguby i odejścia od Boga. O tym, że życie chrześcijanina nie jest łatwe, przekonał się nie kto inny jak Żyd. Yossi Eli to izraelski dziennikarz pracujący na co dzień w stacji Channel 13, który przebrał się za katolickiego kapłana i w towarzystwie znajomego franciszkanina poszedł na przechadzkę ulicami Jerozolimy. Wystarczyło kilka minut spaceru, aby zostać oplutym i wyszydzonym. Agresorami byli dziecko i żołnierz. Niestety nienawiść do wyznawców Pana Jezusa na Bliskim Wschodzie, w tym Izraelu, niebezpiecznie nasila się i takich przypadków jest coraz więcej. Tak jak tutaj widzicie na tym filmiku, wyznawca wiary mojżeszowej spluwa na siostrę zakonną. A hierarchowie katoliccy organizują dni judaizmu w kościele katolickim, gdzie Żydzi ze znanym dla siebie poczuciem lepszości i wyższości pouczają nas głupich gojów, jak mamy się modlić, jak żyć.
Shalom Aleichem. Pokój wam.
Za tą aberrację możemy podziękować papieżowi Pawłowi VI i kolejnym papieżom, aż do miłościwie nam panującego papieża Franciszka. A teraz bardziej pozytywne wiadomości z dziedziny ochrony życia i walki o nie. Mija rok od decyzji Sądu Najwyższego uchylającego decyzję w sprawie Roe przeciwko Wade z 1973 roku. Dzięki temu część stanów mogło wprowadzić ustawy antyaborcyjne. Jednym z nich jest Tennessee, gdzie w tym roku zamordowano 10 tysięcy dzieci mniej niż w poprzednich latach. Tego samego dnia, kiedy opublikowano wyrok Sądu Najwyższego, podpisano ustawę o ochronie życia ludzkiego w Tennessee, która od 24 czerwca 2022 roku uratowała około 10 tysięcy dzieci. Jesteśmy dumni z pracy, jaką wykonaliśmy w tym roku w obronie ustawy o ochronie życia człowieka przed próbami osłabienia jej skuteczności. Będziemy nadal upewniać się, że Tennessee pozostaje najbardziej pro-life stanem w kraju. Dalej mówi, dzieci, które mogły zostać przeznaczone na stracenie, udało się uratować, więc może przyczynić się to do wzrostu urodzeń w USA. No właśnie, Włochy, Niemcy, Francja, Hiszpania, Polska wymierają. Wystarczy zakazać mordowania niewinnych dzieci i rocznie w tych krajach mamy o około 350 tysięcy więcej dzieci. Jak widać, straszenie aborcjonistów, że kobiety nie będą chciały mieć dzieci przez wyrok Najwyższego Sądu, zupełnie się nie sprawdza w Stanach. Wiele kobiet nie zdaje sobie sprawy, co je czeka po zamordowaniu swojego dziecka, a środowiska propagujące mordowanie niewinnych utwierdzają swoje ofiary, czyli często zagubione kobiety w swoich morderczych wyborach. Z moich wieloletnich obserwacji wynika, że każda kobieta, która pozwoliła, żeby zabito dziecko w jej łonie, cierpi latami, powiedziała Wanda Półtawska, która w kolejnych latach dostawała zdjęcia małych dzieci, potem dorastających, coraz starszych, które przeżyły, bo matki nie poszły na aborcję. Do znanej lekarki trafiały także kobiety, które już zabiły własne dziecko. Jak sama lekarka mówi, były okropnie męczone przez wyrzuty sumienia, często stawały się oschłe, drażliwe, a nawet podejmowały próby samobójcze. Kobieta boi się dziecka, nie chce go, kiedy więc go już nie ma, w pierwszej chwili czuje ulgę, a potem przychodzi refleksja i narasta dręczące poczucie winy, które zmienia się w poczucie krzywdy i następuje zmiana osobowości, trudny charakter, drażliwość, zmienność. Takie są efekty mordowania dzieci. W tym tygodniu mieliśmy 80. rocznicę Krwawej Niedzieli. 11 lipca 1944 roku stanowił kulminację ludobójstwa dokonanego przez terrorystów z UPA na ludności polskiej Wołynia i nie tylko. Tego dnia ukraińska powstańcza armia i powiązane z nią formacje dokonały zbrojnego ataku na ponad 100 polskich wsi. Według szacunków zginęło od 100 do 170 tysięcy Polaków. To tak jakby wymordować wszystkich mieszkańców Gliwic. A nasze władze Premier w asyście kilku osób umieścił w polu krzyż bez figurki Pana Jezusa, a o tym, co zrobił prezydent Duda, to nawet nie warto wspominać. Będąc jeszcze przy smutnych rocznicach, w tym tygodniu obchodziliśmy również 82. rocznicę pogromu w Jedwabnem, gdzie niemieccy zbrodniarze wymordowali na polskiej ziemi kilkuset Żydów. A teraz trochę o covidzie. Amisze to grupa tradycjonalistycznych chrześcijan pochodzenia protestanckiego, którzy są znani z prostego życia, prostego ubioru i chrześcijańskiego pacyfizmu. Odrzucają większość udogodnień nowoczesnej technologii i farmaceutyków. No i utrzymują samowystarczalność. Amisze cenią życie na wsi, pracę fizyczną, pokorę i poddanie się woli Bożej. Uwielbiają życie rodzinne i rozmowy twarzą w twarz. Pomimo odrzucenia wszystkich nowoczesnych leków i farmaceutyków, do których reszta Amerykanów ma dostęp, Amisze należą do najzdrowszych w kraju. Jak niedawno donosił Slay News, badanie przeprowadzone przez Fundację Bezpiecznych Szczepień wykazało, że, uwaga, śmiertelność na COVID wśród społeczności Amiszów jest 90 razy niższa niż w pozostałej części Ameryki. Badanie wykazało, że głównym powodem tak dobrego wyniku było to, że społeczność Amiszów całkowicie zignorowało wytyczne amerykańskich centrów kontroli i zapobiegania chorób. Rodziny Amiszów nie zostały zaszczepione, ani nie nosiły masek, nie stosowały też lockdownu, dystansu społecznego, ani żadnych innych ograniczeń forsowanych przez WHO. Rezultat? Śmiertelność na COVID praktycznie tam nie wystąpiła. Tak by się chciało, aby minister Niedzielski czy premier Morawiecki zapragnęli nagle być Amiszami. Łatwiej by było nam żyć po prostu. Kto chciałby zobaczyć ministra czy premiera w ubraniu Amisza? Łapka w górę. I wiadomość tygodnia. Transpłciowa kobieta, czyli facet przebrany za kobietę, po raz pierwszy w historii konkursu piękności wygrywa wybory Miss Holandii. Pan o imieniu Ricky Valery z posturą kościotrupa i krzywą szczęką wygrywa w finale z piękną brunetką w imię równości i poprawności politycznej. Po tym jak zaimponował jury swoją żelazną, mocną historią i jasną misją. Teraz 22-latek będzie rywalizować w konkursie Miss Universe w Salwadorze w grudniu. Przypomniał mi się jeden z wpisów na Twitterze, że z kobietami lewicy jest podobnie jak z Miss Holandii. Najładniejszy wśród nich jest Włodek Czarzasty. Nie ustajemy w naszych trudach, rozwijamy nasz kanał, dzieląc się z wami tymi najważniejszymi informacjami. Redagujemy naszą stronę trudnobyćkatolikiem.pl. Jesteśmy na Twitterze, Facebooku, TikToku oraz Instagramie. Rozwijamy nasz sklep, gdzie konsekwentnie poszerzamy asortyment. Z popularnych wśród widzów Pozycji serdecznie polecam grubą książkę, ale arcyciekawą 100 lat modernizmu autora księdza Dominika Bourmaud, tak to się chyba czyta po francusku. Świetna pozycja, bardzo wiele wyjaśnia na temat zmian, do jakich doszło i skutków, z jakimi musimy sobie teraz radzić. Świetna książka, 100 lat modernizmu. Kolejna księdza Feliksa Cozela, Msza Święta, jej znaczenie, korzyści, obrzędy i sposoby słuchania. Już była polecana na naszym kanale, wiele osób sięgnęło do tej pozycji. Naprawdę serdecznie polecam tą książkę. Bardzo wiele jest w stanie Wam wyjaśnić na temat samej mszy świętej, która jest podstawą wiary katolickiej. No i na koniec ojca Fryderyka Williama Fabera, Postęp duszy, czyli wzrost w świętości. Pozycja, która zdecydowanie pomoże Wam w rozwoju duchowym. Świetne pozycje na początku drogi odkrywania katolicyzmu. Mamy również w zanadrzu projekt, który będzie się wiązał z odbyciem ciekawej podróży do źródła wiary. Podróży, która może okazać się niesamowitą przygodą, która może odmienić jedno życie. O szczegółach w kolejnych odcinkach. Jeśli podobał Wam się odcinek i treści, które Wam przekazałem, proszę zasubskrybujcie nasz kanał i zostańcie naszymi patronami na Patronite. Link pod filmem. Pomóżcie nam dalej się rozwijać. 50% widzów to osoby, które nas jeszcze nie zasubskrybowały. Potencjał na nowych subskrybentów jest więc ogromny. Bardzo proszę niezdecydowanych o wciśnięcie tego małego przycisku subskrybuj pod filmem. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeśli macie ciekawe informacje, którymi chcielibyście się z nami podzielić, kontakt znajdziecie na naszym kanale lub stronie trudno być www.trudnobyćkatolikiem.pl. Pamiętajcie o słowach papieża Piusa X, który powiedział: Komunia święta jest najkrótszą i najbezpieczniejszą drogą do nieba. A swój pontyfikat budował na trzech filarach: kulcie Eucharystii, kulcie maryjnym i filozofii scholastycznej. I my też chcemy budować nasz kanał na tych właśnie trzech filarach. Tak nam dopomóż Bóg. Trudno być katolikiem, ale warto. Ad maiorem Dei gloriam. Z Panem Bogiem.